Witam wszystkich, z tej strony BroLuk i zapraszam do oglądania 18 odcinka z serii Gramy w Crusader Kings 2. Jak widać, jestem w stanie wojny. W takim momencie przerwałem ostatni odcinek, tutaj wojna o troki. Zebrało się ich tutaj, tych pogan. Chcą pomóc chyba temu tu władcy. Ale myślę, że bez problemu sobie poradzimy. Nasza rada tu dalej działa, spokojnie. Mamy nowego mistrza szpiegów. Miejmy nadzieję, że to pomoże nam zamordować naszego syna. 28% w sumie już. Nie ma żony. Jestem jego dziedzicem. Czy zaryzykować to morderstwo? No. Ciągle mało. Jeszcze poczekam chwilę. Może to się podniesie. Dobra, zakończę tą wojnę jak najszybciej teraz. Wezwanie do broni. Obejrzyjmy, prosimy, by się... Skumani. Co? Z tym walczysz, głupcze? No chyba ich zwariował. Inwazja na Węgry. Druga inwazja na Węgry. Pomogę mu, no ale to jest straszne tutaj ten wódz. Kim on jest? Chwilę. Znaczy... Czanat Kumania, no. Z takim czymś chcesz walczyć. Ja wiem, że tu Polska i Węgry to dosyć spora siła, ale bez przesady. O! Czy to jest mój zięć, a to jest jego ojciec, tak? Nadal rządzi tu. Wypuścili go w końcu, bo był więziony. Na razie muszę tu tą wojnę szybko zakończyć i pomóc z tą Kumanią chyba. To jest nie za dobrze tu. Będzie ciężko. <laughs> Raczej. A, dlaczego oni tu rusza się na tych tu? Kto tu jeszcze? A jak z naszym drugim synem? Tomaszem, zamordować go. 43%. Chyba zaryzykuję. Zdradzili moje imię. No nie, pobożność 50 straciłem. O nie, to straszne.
No nie. Opinia o mnie. Próba zabójstwa minus 50, ale i tak nas kocha. Moja żona? Nikczemność. Jak syna własnego chcesz zabić. 100%, okej. Zakończę tą wojnę szybko. Już tutaj. Proponuj pokój. Zyskujemy ten chyba teren, tak? Odzyskaliśmy pobożność. Odnosi zwycięstwo, ok. I mamy kolejny teren. Tutaj jakaś armia, więc ją wykończymy. Tych odwołamy, bo to nasi wasalowie. Chyba żeby ich wysłać tu po prostu na tą A nie, dobrze, na razie. Na razie poczekam lepiej. A, tu odwołałem tak, że byli jacyś wasale. Dobra, co tu mamy za miasto i miasto? Muszę nadać komuś, chyba bym musiał kogoś na dwór zaprosić. Szuj. Nadaj tytuł ziemski. Nikogo nie ma? Nie ma. Dobroć. Stary już jest bardzo stary, to raczej długo sobie nie porządzi. Tak. I jeszcze dostaniesz te hrabstwo. Sobie rządź tutaj. Mamy prawidłową domenę, wielkość. Co to jest? Skąd oni są? Nordland. Co to jest? A to to. Wojnę nam. Hostile looting. Mhm. Casus belli. Mam takie casus belli, że mnie atakuje chyba, nie? Można by uzurpować tytuły w liczbie 1. Co to hrabstwo Wilno. Do hrabstw tutaj bym mógł. To dużo kosztuje. Ja bym wolał najpierw jednak zamordować tego syna naszego. Drugi raz straciliśmy sporo pieniędzy na to. Cywilizowani chłopi, Słupsk, okej. Obszar kulturowy Polski. Uciekli to stąd, okej, to odwołamy naszą armię. I znowu zyskaliśmy teren. No Polska, no. Wielki kraj. Najgorsze, że to wyszło na jaw, że go chciałem zamordować. Za drugim razem już nie, a tego to już nie możemy. Teraz nie ma nawet pieniędzy, żeby to zrobić.
No. A jakieś intrygi tu może bym mógł. Księstwo, biskupstwo od tego, od mojego wasala. Książę biskup Cibor. Zabić go nie chcę zabić. Wolałbym po prostu odebrać tytuł mu. Chyba że lepiej by było na razie chyba tego zamordować. On ma dziedzica, tak, niestety. Dobra, na razie włączę to. 4000 prestiżu. Jak ta wojna z Kumanią? Jestem w stanie wojny z Czechami? Mój siostrzeniec. What? Kiedy to się wydarzyło? Zaraz tu. Może coś tu będzie. Pożoń. A, to chyba ten z Węgier wypowiedział. Okej. Mógłbym mu pomóc. No. Właściwie trochę tej armii mam. Zbiorę to do kupy. Po raz kolejny. Nasz król ile ma lat? 56, a ja dalej mam problem z tym sukcesem. Trochę w sumie jakbym tu wybił, pooblegał, może by trochę kasy wpadło do... O nie, straciliśmy swojego biskupa. Aj, musimy nowego mianować tu. Nauka 17. Okej, może być Częstochowy biskup, czyli blisko mojej Krakowa. Nawróć ludność tu nadal, bo to jest tutaj pogaństwo, religię. Ojej, tu to w ogóle jest całe tu. Chociaż ten teren, żeby tu mieć spokój, a tą północą później się zajmę. Zbieraj ta się, zbieraj ta ludzie, nie chcę dowodzić. Może mu dowodzić mój syn Kazimierz i mój syn najlepiej drugi. Nie, Mieszko na pewno nie, on się w ogóle nie nadaje, bo ma, okej, może trochę się nadaje. Gdzie jest mój syn drugi? Jak on się... Nie, Przemysław? Nie. Jak on się nazywał? Kazimierz? On nie może przecież, Tomasz już. To ja. Zgłupiałem, dziecko chcę wysłać na wojnę.
Maćko. Milobrat i Maćko. Okej, mogą być tacy dowódcy. Te frakcje tu jeszcze... O, koniec, skończyło się to, dobrze. Wasali na razie sobie daruję. Tu ten tytuł mogę do Litwy i bym miał tutaj całą Litwę. Właściwie. Jak to wygląda? No nie, Litwa się ciągnie aż tu, ale to bym mógł im wojnę tu chyba nawet w Witebsku wypowiedzieć. Jakbym ten tytuł uzurpurował. Ile to kosztuje? Stówkę tylko, okej. Może być, może być. Nic się nie dzieje z tymi wojnami. Książę Bolesław III z Wielkopolski. Ten umarł, Przemysław. Och, on taki dobry był. Zdobył tu Brandenburgię. Ciekawe jak ten będzie. Jak nas lubi, okej, lubi nas jako tako. To jest ten syn tutaj tego. Ten też bym się musiał zająć. No jejku, tyle spraw na głowie. Nie wiem, czy nasze życia naszemu królowi wystarczy. Dobra, zakończmy tutaj te... Znaczy wykończmy ten oddział. Szybko z Ołomuńca, z którym mieliśmy wcześniej problemy spore też. 10 tysięcy luda z Kumani tu nadciąga. Tu święte Cesarstwo Rzymskie chyba mu będzie pomagać. Ale szybko może ta wojna się zakończy. Okej, 69%. Ty tu lepiej armię wysyłaj tu. Gdzie oni idą? Do mnie chyba gdzieś. Brno? Tu, za nimi. Ile mogę od naszych wasali powołać ludzi? 9 tysięcy, to by było sporo. Nasze technologie, prawa, feudalne pobory maksymalne. O! Zwiększymy sobie pobory, to tylko o 5. Maksymalne pobory feudalne. Pięknie. Ile możemy teraz powołać? 11 tysięcy luda. Chyba to zrobię. No, 6% tylko. Kto to był mój dworzanin? Jak tam mój... A, właśnie. Najpierw zrobię tak, że uzurpuję sobie ten tytuł do Litwy. 100, da nam 50 prestiżu. Pięknie. Mogę jej wypowiedzieć wojnę? Nie, bo na razie mam armię. Chyba będę musiał powołać od wasali i spróbować wygrać tą wojnę tutaj.
Tą Kumanią. To może za chwilę. Tutaj Brno po oblegach. Troszkę. Nie damy rady tu jaki rozbudowane. Może i wycofamy naszą ziemię, moją armię. Okej. Tytułu książęcego. To mi pasuje jak najbardziej. <clears throat> Dobra, idziemy do nich tu. Jeśli przegra tą bitwę, to będzie duża strata. Raczej chyba nie da rady. Albo? Ty, jak to wygrał to. Ale dobry ziomek. Gdzie oni idą? Sorpon. Pomogę mu w tym oblężeniu tu. Najlepiej. Moja technika, coś bym mógł tutaj... Otwartość kulturowa. W sumie mamy tyle tych kultur różnych w państwie, że to się przyda. Na razie. Ile tu jest? Za chwilę to oblężenie tu wygra. Okej, wygrywamy obie wojny. Święty, czy on oblega mi tu? Święte Cesarstwo Rzymskie trochę tu ma... O, jak się małe się zrobiło. Zostało im tutaj tylko Bawaria, Szwabia. Tu coś, co to jest? Co to jest w ogóle za... Lotaryngia? Ja, się rozpadło Cesarstwo Rzymskie i dobrze w sumie. Tu walczą na moich ziemiach, spoko. Lubię takie coś. Jak tu szansa na zamordowanie? Ja nie mam pieniędzy także. Odebrać temu bym odebrał z chęcią te biskupstwo. Dobra, weźmiemy ten spisek tu. No tak. W przypadku powodzenia intryga plus 1. 87%. Czy ktoś tu po spisku najlepiej, a nie? Dobra, ci tutaj. A, Bolesław także lubi nas tu dołączać się do spisków. Także ładnie. I tego wezwiemy naszego syna. Kurczę, on nas tak lubi. Ma dosyć te... Nie ma żony w sumie, to na razie się nie ma co przejmować nim. Jak to mój dwór, bym chyba musiał paru zaprosić jednak.
A, bo to będzie wojna wybuchnie. Jak tutaj te oblężenie, czy... No to chcę całkowicie odebrać. Okej. Zobaczymy, jak zareaguje na ten nasz list. A więc wojna. To znowu Sącz! Dobra, ja muszę do Sącza spadać. Na razie. Troki nawrócona została ładnie. Katolicyzm. Jak ryzyko buntu w ogóle. Tu na Warmii niebezpiecznie i tutaj niebezpiecznie. Brandenburgia także. Tam cały czas. Tylko ma 110 ludzi. Tu 10, 11 tysięcy armia. To może spróbuję jednak tu. To skumani ta armia. Osiąga szara eminencja. Nie ma żadnych tytułów. Okej. Nasz drugi syn dorósł. Chyba przegramy tą wojnę. Znaczy tą bitwę tu, nie wojnę. Porażka, niedobrze. Wojsko od wasali. Tego, możemy tego, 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 tego spokojnie. Ci, co mają powyżej 90, ile zbierzemy, tyle zbierzemy. No jeszcze to jest, okej, dosyć dużo. Duża armia, w sumie tych możemy od razu tu wysłać. Nie, wszystkich nawet tu wyślemy. Ta armia się wycofuje tu. Niech ruszają na razie. Maćko został uwięziony przez tego Szana. On jest chyba pod względem prestiżu na Nie, to jest sułtan. Daleko jest za nami. Jesteśmy tutaj. Wiem, że mogę wysunąć te roszczenia. Powinienem był tę Wilno zaatakować i tyle. Zwycięstwo. Już 70 parę procent. Gdzie oni idą do Arwa. Akurat się spotkałem z naszą armią, ale może się podda już.
O, ten nas niezbyt lubi. Z nim nie prowadzimy wojny? Nie. To tu jest biskup Czcibor, czyli Czcibor to jego tu nie ma, temu podpłacimy czy coś, albo damy mu jakiś tytuł lepiej. Honorowy. Koniuszy podczaszy, może umrze od tego. Będzie próbował potrawy. Okej. A mamy mały dwór już. Naprawdę, nie, muszę zaprosić. Arystokratę Dobrogost. Wojciech Krystyn, okej. Mój dwór. Krystyn, Wojciech, Dobrogost, okej. Tą armię tu po drodze spotkamy. Kolejne parę procent. A nie, tu jest 13. 13 tylko procent, myślałem, że 70 już. Przecież to nie ma szans, chłopie, no co ty, no. Śmiały Bolesław. Jeszcze tą Litwę bym chciał chyba tu zdobyć za naszego życia. Szkoda, że chyba tego Gdańska się nigdy nie uda też. Ja mam casus belli na dole. Skomunikę nie mogę. Żebym sobie poprawił. O! O nie, z Kumanii tu armia przybyła. Ale jaja. No to nieźle. Mhm. Ścigali nas. No wypowiadasz tu wojnę. Poddaj się, dziadu. Gdzie oni idą teraz? Do Arwa. Okej, może chociaż daruje nam trochę tego. Okej. Moja rada. Może jednak wygramy tą wojnę. Idzie do... Dobra, on tu jest na Węgry. Raczej chyba te Węgry tu są stracone. Co tam było? Nie zerknąłem niestety. Technologie jakieś. O. Ulepszone twierdze. Okej, niech jest. Zawsze coś. Ile masz lat? 58, prawie 60. Czy my kogoś więzimy w ogóle? Nie.
Ten tu przegrywa tą wojnę, no. Oblega to. Co ja ci poradzę? No, trochę bym tu armii powołać, no i ewentualnie najemników wezwać. Ja bym się poddał na jego miejscu, ale czy on nie straci tych Węgier, to nasza córka przecież ma być kiedyś królową. No właśnie. Nie, muszę zakończyć tą wojnę chociaż tutaj. W Syrii. Asasyni pojawiają się w Syrii. Asasyni, zakon nieuchwytnych zabójców, rozszerzyli swe wpływy na Syrię. Gałąź tej sekty osiedliła się w górskiej fortecy Masjaf, skąd kontrolują okoliczne ziemi. Asasyni polują teraz w Ziemi Świętej na tych, których uważają za przeszkodę w realizacji ich niejasnych planów. Może trzeba ich traktować jednak poważnie. Nie wygrasz tu wojny tej, poddaj się. Ten tu traci. Chyba szturmem tu bierze tę ziemię w ogóle. Mhm. No nieźle. Dlaczego? Przecież ty jesteś katolikiem. On nas i tak lubi bardzo, dobra. Nikt tu nie chce żadnych herezji na moich ziemiach i... Chyba to wygra w ogóle. Mhm, zagrabił tę ziemię. Gdzie oni idą ostrzychą. Tu kolejne armie. Cała inwazja po prostu. Skumani. Ty głupcze, teraz mi wojnę tu wypowiadasz. Przecież nie dasz mu rady sam. No nie, co się dzieje? Zwycięstwo, 48%. Boże, kończy się. Bez rozstrzygnięcia. Aha, zakończył tą wojnę tutaj, okej. Dobrze w sumie. Ajajaj. Nie poddasz się. Nie chcę się poddać. Janko z Kujaw. A to kto jest? Mój wasal Marcin. Nie mają zbyt dużej siły tutaj to. Ten tutaj. Dlaczego? No? 6 tylko. Z Podlasia. Dwa tytuły. Oczywiście, że nie mogę, no. Zamordować. 150, 26%.
Nie mają zbyt dużej siły i tak to. Właściwie wolałbym, żeby nasz marszałek chyba tutaj trenował wojsko jednak. Bo potrzebujemy armii teraz dużo. Ile mogę odwasalić? 12 tysięcy ludzi. Nie! O, teraz będzie się działo. Król Bolesław II idzie do nieba. W wieku 58 lat umiera śmiercią naturalną. Niech żyje król Mieszko III. Umarł król, niech żyje król. Stracone tytuły. I jest te kiepsko chyba teraz. Niech tak będzie. Jest moim dziedzicem. Mhm. Okej, dobra, wrócił tu na ten katolicyzm, czyli tu mamy chociaż spokój. A, w ogóle nie mamy rady. Zarządca majątku, okej. Okay. Co tutaj na siłę? Co? Wojsk... Nie, kogo tu potrzebujemy? Dobra, na razie tu mamy teraz lekki kryzys. Tą armię chyba mogę odwołać. Przestaliśmy prowadzić wojny. Okej, parę tytułów tu dziedziczymy. Chyba do Wilna nie możemy nawet... Dobra, przede wszystkim potrzebujemy rady. Zarządcę majątku mamy spoko. Rozwijaj gospodarkę to jest chyba ten Gniewomir dalej. Okej. Kanclerza potrzebujemy, ten nas niezbyt lubi. Ale będzie jazda. Marszałek, nasz brat. Mhm. Mistrz szpiegów. Okej. Przynajmniej nas trochę będą bardziej lubić i... Radę mamy, dobrze. Jak tu nawrócił tą ludność w ostatniej chwili chyba. Ciekawe teraz. Mieszko trzeci. Nie mamy żony ciągle. I potrzebujemy chyba to zrobić teraz. W sumie mogę chyba zakończyć w takim momencie ten odcinek. No, może nie w takim. Bo dosyć taki rok jest równo 1100, czyli król, nasz ojciec, rządził o długi czas. Nasza matka jeszcze żyje. Ile on rządził lat? 66, czyli 34 lata aż. W tym czasie zyskał spory obszar tutaj.
My posiadamy tylko teraz 3 domeny. Sytuacja wygląda tak, że mamy Kraków, Czersk i Sandomierz. Czy chociaż Teferi, czy on jest naszym wasalem nadal? Chyba Teferi już nawet nie jest moim wasalem. Na dwór mamy mały, mało wasali. Statystyki niezbyt ciekawie się prezentują. Mogę nadal te roszczenia tu wysuwać do tego Wilna. Gdzie jest Teferi? Co się z nim stało? Jeszcze to zerknę tylko. Punktów na koniec zyskaliśmy 5800. Dosyć dużo. Znajdź postacie Teferi. Burmistrz ze Skawina. Mój wasal to jest nadal. No to jak to? Dlaczego tu nie widzę? A jest tutaj, sorry. Nasi wasale niezbyt nas lubią. Oj, oj, oj. Będzie lekki kryzys teraz w państwie, myślę. Przede wszystkim musimy się uporać tutaj z naszymi braćmi chyba. Niestety. Nasze siostry tutaj... Ciekawe, jak ta wojna mu pójdzie o te Węgry. Czy on ją zakończył, czy nie. Dalej walczą. Nasze siostry tutaj są w Szwecji i ten... Na Węgrzech. Ciekawe, czy będą jakby coś sojuszników. Okej, w tym momencie zakończę ten odcinek. Trzymajcie się, do następnego razu.